Witam serdecznie. Dzisiaj chciałbym pokazać, jak wygląda procesowanie leada w HubSpocie, procesowanie leada po webinarze. I tutaj dla przykładu faktycznie w tym momencie jesteśmy na, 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 na platformie ClickMeeting. To jest jedna z wielu platform, które są zintegrowane pod kątem tutaj prowadzenia webinarów z HubSpotem, ale z ClickMeetingiem faktycznie pracowaliśmy nawet sami, mamy dość duże doświadczenie, więc tutaj pod kątem przykładu dzisiaj postaraliśmy się tutaj faktycznie wziąć sobie ją na warsztat. I tak jak mówię, tutaj jest pełna integracja z HubSpotem. Jeżeli sobie klikniemy w integrację, to mamy tutaj integruj z HubSpotem. Jeżeli sobie klikniemy autoryzuj, to w zasadzie tutaj no, powinniśmy połączyć nasze, nasze konto ClickMeetingowe razem z naszym tutaj portalem HubSpot i od razu tutaj te dane, szczególnie te dane kontaktowe, zostają wymieniane. Jeżeli sobie faktycznie przejdziemy na listy, w HubSpocie tutaj w tym momencie wybierzemy sobie pozycję listy, to automatycznie, jeżeli mamy powiązane te konto ClickMeetingu z HubSpotem, to tworzą nam się listy. Pierwszą listą, która nam się tworzy, to jest lista wszystkich zarejestrowanych, czyli jeżeli budujemy frekwencję na, na nasz webinar, to wszyscy ci faktycznie zarejestrowani automatycznie są dodawani tutaj do listy. Ale co ciekawe, po webinarze, jeżeli faktycznie go przeprowadzimy, tworzą nam się dodatkowe dwie listy. Tworzy nam się lista wszystkich tych, którzy uczestniczyli i wszystkich tych, którzy się zarejestrowali, ale nie uczestniczyli. Ma to duże plusy pod tym kątem, że od razu wiemy faktycznie, ile osób uczestniczyło w tym webinarze. Jesteśmy w stanie od razu w pierwszej kolejności do tych właśnie osób się odzywać, ale również wiemy, znamy liczbę tych, którzy, którzy nie dotarli, którym się nie udało dotrzeć. No i faktycznie też mamy od razu szybką informację, do kogo najszyb-, najlepiej wysłać powiedzmy wideo z webinaru, czy ewentualnie skontaktować się w kontekście tego, dlaczego na przykład nie udało się dotrzeć i czy możemy tutaj coś dla nich zrobić. Więc tutaj no, od razu, od razu ClickMeeting dzieli nam tutaj faktycznie tą całą, tą całą frekwencję na dwie listy. Jeżeli sobie wejdziemy tutaj na tą listę uczestników, to mamy jakoś tutaj yy, wszystkich tych, którzy, którzy na tym webinarze uczestniczyli. Yy, To nie jest jakaś tutaj duża lista, yy, to jest osiemnaście, osiemnaście tutaj faktycznie osób yy, i jesteśmy w stanie tutaj z tych wszystkich yy, osób utworzyć lidy. Możemy tutaj to zrobić jednorazowo, po prostu kliknąć więcej i utwórz lidy, a możemy sobie wybrać powiedzmy ileś osób, które faktycznie chcemy, yy, dla których chcemy utworzyć te lidy. Ja sobie tutaj wybiorę dziesięć, bo na przykład, nie wiem, no pod kątem tutaj, że mamy osiemnastu uczestników, no to nie wiem, dziesięć damy jednemu handlowcowi, czy osobie, która faktycznie będzie, będzie się tymi leadami zajmować, a kolejnej damy dziesięć. Więc tutaj klikamy sobie te dziesięć, dodamy utwórz leady.
I automatycznie od razu w pierwszej, w pierwszej tutaj zakładce mamy wybierz proces. No jak mówię, proces nie musi dotyczyć webinaru. Może być to proces obsługi targów, proces obsługi formularza kontaktowego, proces obsługi, nie wiem, tutaj no jaki, jakikolwiek tutaj gdzieś tam odnośnie pozyskiwania się, się znajduje, znaczy jest, jest u nas wykorzystywany, ale w tym momencie tutaj mamy, mamy, zajmujemy się webinarem. Jak sobie klikniemy webinar, to logika warunkowa, która działa na atrybutach w HubSpocie, automatycznie podpowiada nam już właściwości zależne od tego procesu, który wybraliśmy, czyli od webinaru, czyli jaki jest temat i, i jaka jest obecność. Jeżeli byśmy wybrali przykładowo targi, to generalnie od razu mamy tutaj kontekstowe menu dla targów, czyli nazwę targów, kiedy te targi się odbyły, więc to bardzo pomocne jest w kontekście tutaj faktycznie atrybutowania. Ale wybierzemy sobie ten proces, temat, powiedzmy proces webinarowy, temat webinaru, no to sobie skopiujmy, to było nowoczesne podejście do. Tak może się faktycznie zaczynać wiele webinarów. Jeśli chodzi o obecność, to są wszyscy ci, którzy uczestniczyli, więc możemy sobie tutaj od razu zaznaczyć. Oczywiście, jeśli chodzi o temat webinaru, też go możemy wybrać z listy, bo na przykład prowadzimy jakieś cykliczne webinary, które, nie wiem, co miesiąc robimy webinar o czymś, więc oczywiście tutaj to jest kwestia indywidualna, czy z listy, czy nie z listy. I tutaj mamy stan leada. I tutaj to, ta, ten atrybut definiuje proces właśnie leada, który wybraliśmy, czyli że no, jeśli chodzi tutaj na przykład o webinar, to wszystko się zaczyna od rejestracji. W, w, w procesie, powiedzmy, związanym z targami, wszystko zaczyna się, nie wiem, od wizytówki, tak? I też mam gdzieś tam tak, tak ten proces automatycznie jest podpięty. Więc tutaj mamy rejestrację, podjęcie próby, połączono, zakwalifikowana, zdyskwalifikowana. Możemy w pełni konfigurować ten proces, żeby on najbardziej odpowiadał temu, co faktycznie robimy. Ale w tym momencie mamy wszystkich zarejestrowanych, wszystkich tutaj mamy osobny atrybut na to, czy uczestniczyli, więc wszystkich tych, e, dla wszystkich tych dziesięciu, powiedzmy, kontaktów za-, założymy leada. Jeżeli to na przykład webinar był związany z produktem, możemy od razu sobie przypiąć produkt, że ktoś był na webinarze dotyczącym produktu. E, możemy tutaj jakieś dodatkowe, mamy jeszcze atrybuty, możemy ich nie mieć, możemy je mieć, możemy mieć inne, e, więc generalnie s-, pełna dowolność w konfiguracji e, z tego procesu leadowania. I tutaj właściciel leada, czyli wybieramy sobie, kto ma się tymi leadami zajmować, do kogo te leady przypisujemy. I to jest istotne. Właściciel leada może być różny od właściciela kontaktu. To jest dość istotne z punktu widzenia organizacyjnego, czyli na przykład no, no jakieś, powiedzmy, te kontakty mogą być na jakimś handlowcu, ale na przykład mamy cały dział prospectingu, który zajmuje się po, Potencjalne kwalifikowaniem tych leadów, więc generalnie możemy je tutaj rozpiąć, czyli leady dostaje ktoś inny, a deale dostaje ktoś inny, więc tutaj ja w tym momencie je sobie zapiszę na siebie, robimy utwórz i po prostu automatycznie tworzy nam dziesięć leadów. Jeżeli sobie podejdziemy tutaj faktycznie na ten proces, one powinny się za chwileczkę pojawić i mamy w tym momencie faktycznie mamy dziesięć leadów, które, które, które zostały, zostały utworzone i to nie jest tutaj taki, powiedzmy, obszar, na którym faktycznie pracuje handlowiec, to jest obszar e, e, całościowy, który bardziej służy kierownikowi sprzedaży, kierownikowi, nie wiem, dyrektorowi <laughs> do, do spraw prospectingu, czyli możemy sobie wszystkie te leady zosta- za, z, zestawić e, z wszystkich, z wszystkich procesów, które faktycznie obsługujemy. Możemy sobie je podzielić, powiedzmy, e, stanem, czyli tak, na jakim to jest etapie, możemy sobie właścicielem, czyli ile kto ma ile leadów, jaki handlowiec, więc generalnie to jest takie globalne podejście, które pozwala tutaj się, e, się z tymi, z tymi tutaj leadami zapoznać. Na przykład mamy, nie wiem, dwieście osób na webinarze plus trzysta wizytówek zebraliśmy na targach, jesteśmy to w stanie sobie tutaj to procesować. Ale przejdźmy do, do, do procesu do procesu samego, samego webinaru, czyli generalnie to jest teraz, powiedzmy, przestrzeń, na której pracuje handlowiec, no i on dostał dziesięć leadów. Mamy wybrany proces, akurat będzie się zajmować procesem webinara, mamy wszystkie etapy, czyli generalnie wszystkie te etapy poza tymi, które faktycznie są zdyskwalifikowane i zakwalifikowane, i możemy sobie jakieś tam etykiety, czy, czy możemy sobie to firmami, czy typem leada, tak jak mówię, no, no, no tutaj tych, tych filtrów, czy ewentualnie użyć jakichś zaawansowanych filtrów, tych filtrów do pracy jest mnóstwo, ale to, co możemy zrobić, to przede wszystkim możemy sobie od razu zaharmonogramować pracę, czyli wszystkich mamy na etapie gdzieś tam rejestracji, więc to, nie wiem, dzwonimy do pana Piotra, podjęliśmy próbę, możemy sobie zmienić od razu tutaj to jest taki szybki harmonogram, że no, podjęliśmy próbę, ale trzeba zadzwonić jutro, więc jutro tutaj sobie zaznaczamy jutro, e, zadanie na połączenie, więc automatycznie mamy już zadanie na połączenie. E, więc e, jesteśmy w stanie sobie faktycznie e, wyfiltrowywać, z kim podjęliśmy próbę na przykład, tak, z kim, do kogo, kogo, z kim jesteśmy połączeni. Jeżeli chcemy jakieś szczegóły, na przykład tutaj pan, pan, pana Jarosława na przykład, tak, to generalnie możemy sobie wyświetlić, możemy z tej pozycji wysłać, zrobić notatkę, możemy wysłać maila, możemy się połączyć, możemy podpiąć sekwencję, co jest dość istotne. I generalnie, no powiedzmy, że rozmawialiśmy z panem Jarosławem i jest niezainteresowany, po prostu był, chciał zobaczyć z ciekawości, jak to się często zdarza, czyli dyskwalifikujemy. Tu mamy jakąś automatycznie, automatyzację, która automatycznie, możemy również ją wyłączyć, to automatycznie podpytuje, kiedy do pana Jarosława najlepiej by było się odezwać, mimo tego, że go zdyskwalifikowaliśmy, to może warto się do niego za jakiś czas odezwać, ale niekoniecznie pan Jarosław jest pewny, że nie jest zainteresowany, więc generalnie nie teraz. Ale jeżeli sobie na przykład wybierzemy kolejny kolejny rekord, czyli mamy jakiegoś pana tutaj Arkadiusza Majek, E, dzwonimy sobie do niego e, i okazuje się, że pan Arkadiusz jest jak najbardziej zainteresowany. Chciałby zobaczyć, chciałby się spotkać, chciałby indywidualnie porozmawiać, więc od razu możemy tutaj go zakwalifikować. Jeżeli sobie klikniemy zakwalifikować, zakwalifikujemy leada, to od razu automatycznie wyświetla nam formatkę do utworzenia deala, transakcji, czyli jesteśmy w stanie tutaj, no zakwalifikowaliśmy leada, czyli przechodzimy do kolejnego procesu, jaki jest proces tutaj sprzedaży i możemy sobie faktycznie tutaj nazwę transakcji, może to również być automatycznie. Mamy Marex, nowa transakcja, no nie wiem, e, możemy sobie zaznaczyć w nawiasie lead po webinarze, znaczy po webinarze, może to już nie lead, bo to już nie lead, po webinarze i to będzie pan Arkadiusz, tak? Więc tutaj pełna dowolność. Wybieramy sobie proces sprzedaży, bo na przykład tutaj no, wybrał produkt, który jest, reprezentuje proces sprzedaży dwa, albo generalnie mamy cały proces sprzedaży związany tutaj ze sprzedażą webinarową i tutaj oprócz tego procesu sprzedaży, procesu sprzedaży dwa, to mamy proces webinarowy, więc jesteśmy w stanie tutaj automatycznie dobrać proces. No, może dopiero tutaj na etapie yy, powiedzmy zakwalifikowania leada pojawił się produkt, więc możemy go też wybrać. To jest jakaś kwota, ale to co istotne, możemy tutaj wybrać handlowca, któremu tego leada przypisujemy, bo na przykład tutaj procesowaniem tych leadów zajmuje się tutaj u nas dział marketingu, a już sprzedażą tylko i wyłącznie handlowcy, więc generalnie można tutaj po prostu przypisać sobie tego, ja na przykład powiedzmy procesowałem tego leada i go zakwalifikowałem, ale generalnie ja już się nie zajmuję obsługą, e, obsługą powiedzmy procesu sprzedaży, więc tego leada mogę przypisać do pana Łukasza. Więc możemy takiego leada przypisać do pana Łukasza. I co się stanie? On automatycznie trafi na tym poziomie, na tym, na tym etapie, na którym go przypisaliśmy, tutaj na potencjalnego klienta. Jeżeli sobie teraz wyfiltrujemy tą linię, czyli data utworzenia tam powiedzmy transakcji czy deala, jeżeli wybierzemy sobie dzisiaj, to mamy, o, mamy to, co przed chwileczką dodaliśmy, czyli nowa transakcja po webinarze, pan Arkadiusz i generalnie, jeżeli sobie wybierzemy jeszcze właściwości, na kogo przypisaliśmy pana, czyli przypisaliśmy to do pana Łukasza, to możemy sobie wyfiltrować i pan Łukasz dostaje powiadomienie, może dostać powiadomienie, może dostać maila, że dostał nową, nowego potencjalnego, nową potencjalną szansę sprzedażową, e, która faktycznie jest po webinarze i automatycznie on sobie już tutaj bezpośrednio to procesuje. Więc e, to jest takie bardzo płynne podejście między procesem leada a procesem procesem sprzedaży. I co jeszcze może ciekawe, tutaj pokażę na jakimś innym przykładzie, jeżeli faktycznie wejdziemy sobie na kartę kontaktu, weszlibyśmy sobie na kartę kontaktu pana Arkadiusza, to wszędzie widać, e, gdzie, gdzie ten, e, czy, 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 czy faktycznie był lead, na jakim on jest poziomie. Może tych leadów być kilka, bo tych webinarów robimy na, powiedzmy, robimy różne te webinary, tak? Więc generalnie widzimy, że na przykład na wszystkich był niezakwalifikowany, to może już do niego nie warto uderzać, albo e, powiedzmy ucze-, uczestniczył, na, na, na żaden nie dotarł, tak? Więc generalnie mamy pełną informację na kontakcie, co się, co się z tym leadem dzieje. Od razu mamy też, gdzie tutaj mamy akurat zakwalifikowany, czy jest na zielono, ale też widzimy, że został zakwalifikowany po procesie webinarowym, więc mamy jakąś transakcję, która jest związana faktycznie temat z webinaru. Od razu mamy tutaj też transakcję podpiętą pod panią Monikę, czyli widzieliśmy, że był to lead. Lead został zakwalifikowany, no teraz mamy potencjalnego klienta z webinaru, który jest w procesie sprzedaży. Więc generalnie bardzo zachęcam, jest to dość mocno intuicyjne i płynne. Jeżeli faktycznie mamy rozdzielony proces prospectingu i proces faktycznie tutaj sprzedaży, to bardzo, bardzo dobrze do tego się nadaje HubSpot. W razie jakichkolwiek pytań pozostaje do dyspozycji. No i cóż, wszystkiego dobrego i do zobaczenia.